Hej, z tej strony Rogalik, a dzisiaj mam dla was samochody najpopularniejszych streamerów i youtuberów Fortnite przed i po uzyskaniu sławy właśnie w tej grze. Zwycięzcą poprzedniego giveawaya jest ta osoba, odezwij się do mnie na Instagramie, link masz oczywiście w opisie do tego materiału, a ja dogadałem się z Microsoftem, że jeszcze jeden pakiet Vertex będzie dla was. Co należy zrobić? Wystarczy strzelić łapkę w górę, komentarz z odpowiedzią na to pytanie oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Chciałbym również cię prosić, abyś obejrzał film uważnie do końca, bo tam będzie wskazówka, jak łatwiej będzie wygrać pakiet i pamiętaj, do samego końca. Dodatkowo w dzisiejszym filmie macie jeszcze zagadkę, co to za skin. Trzy pierwsze odpowiedzi zostaną nagrodzone ode mnie jakimś fajnym prezentem do Fortnite. A ja bez zbędnego gadania lecę sobie do materiału. Pierwszym bohaterem w dzisiejszym materiale będzie oczywiście jeden z najpopularniejszych streamerów, czyli Ninja. Ninja przyznał się na swoim live'ie, gdzie oglądało go mnóstwo osób, że jednym ze swoich starych samochodów, kiedy miał 18 lat, po prostu wpadł do basenu. A kiedy to zrobił, po prostu zadzwonił do swojej mamy i powiedział, że samochód nie chce wystartować. Więc to była trochę dziwna informacja, poza tym, że po prostu wpadł do basenu swoim starym autem. Był strasznie zawiedziony tym wszystkim, po prostu możecie zobaczyć to na klipie.
His favorite streamer would make his day. Jake, listen, dude, I ran my car into a light pole when I was 18. I was on the phone in the middle of the night, in the middle of a parking lot with no cars around, confused and frustrated. Totaled it. Omega lol. So, called up my mom and I said, "Mom, the car won't start." Leaving out the very important piece of information that it was wrapped around a light pole.
Natomiast teraz Ninja ma 28 lat i 10 lat temu zrobił taką głupotę ze swoim samochodem, natomiast teraz ma Ferrari California 2018 z jego nickiem właśnie na swoich drzwiach. Koszt takiego auta to około 2,5 miliona złotych, a całe auto możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie. Prezentuje się ono naprawdę niesamowicie, a sam Ninja wydaje mi się, że jest bardzo dumny z jego posiadania. Ja również bym był, a wy swoją drogą możecie każde auto ocenić w komentarzu, więc dajcie znać tam na dole. No i kolejna osoba w dzisiejszym materiale, nie mogło jej tu zabraknąć, to oczywiście Tfue. Tfue nigdy nie należał do biednej rodziny, bo mieszkając na Florydzie to się po prostu nie zdarza. Swoje wcześniejsze auto, czyli Tesla Model X, który w tym momencie widzicie na ekranie, której drzwi zamykały się same, co możecie zobaczyć teraz na klipie, jeżeli naciśnięty był hamulec, a Tfue wsiadając do swojego Lamborghini, nowego żółtego Lamborghini, po prostu narzekał, że drzwi nie zamykają się same, kiedy naciśnie on na hamulec, co jest dosyć dziwnym pomysłem do narzekań, mając przy sobie nowe Lamborghini. Tfue sam siebie przejechał się tym Lamborghini i pokazał nam to na filmie, więc możecie zobaczyć, jak mniej więcej to wygląda.
Woke up, I'm in LA, dude, and we gotta go get our pictures taken with Epic and shit, but you know, I'm not really excited because I don't like waking up early, but at least I have a Lamborghini to drive there. Shout out to the boy. There she is, dude. It's a little Huracan. I mean, honestly, I think my car's faster, but this thing's louder for sure. Definitely louder and lower. Ugh. When I hit the brake, does the door close? Hey, look, my door closes when I hit the brake.
Nope.
No? Oh, okay. <laughs> Alrighty, I'll see you guys when I get there.
Kolejnym jednym z bogatszych youtuberów i popularniejszych graczy Fortnite'a jest oczywiście Lalan. Lalan zdecydował się na dosyć dziwne rozwiązanie, ponieważ zdecydował się na Tesla Model X, który jest to najnowszym modelem serii Tesla. Auto potrafi przyspieszyć w 2,7 sekundy do setki w najmocniejszej wersji, co robi naprawdę niesamowite wrażenie jak na samochód półhybrydowy, pół na benzynę. Wydaje mi się, że auto jest całkiem ciekawe i posiada swoje easter eggi, natomiast wy sami możecie zobaczyć to w tym momencie na klipie.
Close already.
Pretty abrupt stop. The car's braking.
The car drives itself, ladies and gentlemen. What more could you want? So the way I'd put this is it's like watching VR versus playing VR. Yeah, it's cool to watch it, and yeah, it looks cool, but it's not like playing VR. You play VR, it's insane. If you're sitting in the passenger seat and someone's auto driving, it's like, who cares? You were driving anyway. It doesn't really do anything. But when you're in the driver's seat and it's doing it for you, look, I just saw the brake pedal go down. It's mad. All right, so we're trying to find a place to do some ludicrous speed testing. We're gonna hashtag send it, full send. See what we can do, obviously in the safest place.
Yeah.
3, 2, 1. Oh! <laughs> Oh my God, that is insane.
Bruh, I couldn't even hold the camera in place.
So apparently this car has Easter eggs, and we're gonna try one of them right now. It's the Rainbow Road one. So apparently if you hit it 4 times, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hey!
No i kolejnym już ciekawym samochodem wartym pokazania jest oczywiście FaZe Rain, który to na swoim koncie zafundował sobie Audi R8. Audi R8 to jeden z najszybszych samochodów, jakie udało mi się znaleźć wśród youtuberów i wydaje mi się, że jest ono najbardziej ciekawe. Jest ono najciekawsze ze wszystkich. Audi R8 to osobiste moje marzenie, a wy osobiście możecie wszystkie auta ocenić w komentarzu, do czego was serdecznie zapraszam.
Jeez.
Jesus f***ing Christ. Wow. Wow, that's crazy.
Wow. That's pretty freaking awesome.
Oh, what do the keys look like? That's been my biggest concern. <laughs> All right, cool, they're dope. I just found out there is, no, of course they don't go up. Apparently this car has Wi-Fi in it. This is the inside. Oh yeah, I've never showed them the inside.
Fresh inside. Oh, that's insurance stuff. Yeah, I'll put it inside.
No i kolejnym już jednym z bogatszych youtuberów będzie to oczywiście Ali A. Ali A na swoim koncie jego pierwsze auto było to oczywiście Audi A1. Później zdecydował się na Audi R8, które starał się sprzedać, natomiast bardzo dobrze wspomina stare Audi R8, które możecie zobaczyć w tym momencie na klipie.
So let's start from the beginning. Last year on Christmas Eve, I picked up my brand new R8 V10. Beautiful, beautiful car. I drove it actually really carefully, more carefully than I drove my first car, my Audi A1. I loved it to bits, drove it everywhere. It was an amazing, amazing car.
Natomiast również zdecydował się na Tesla Model X, oczywiście z dodatkowym wyposażeniem i wszystkim, co tylko możliwe. 22-calowe czarne felgi oraz czerwone hamulce i dodatkowe pakiety wnętrza robią naprawdę mnóstwo frajdy. Samochód może jeździć sam, uczy się pasa ruchu oraz może zawozić was do pracy po prostu samemu. Nie musicie go prowadzić, wystarczy usiąść za kierownicą i po prostu ją puścić. Samochód sam zahamuje i zrobi wszystkie inne potrzebne rzeczy za was, a to możecie zobaczyć w tym momencie na filmie. Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa opcja i ta Tesla na pewno będzie mu długo służyć.
3, 2, 1, let's have a look. Whoa!
Oh my gosh, it's so pretty.
It is the nicest looking Tesla here. Can't even lie, this is the nicest looking one here.
Oh my god.
Look at the size of these black alloys, 22 inches.
I'm so glad we went for those ones.
They are absolutely massive. Look, Evie, do you like it?
Wait, Evie likes the blanket more.
What do you think? Here are the keys. Look at this, brother. Look how cool the keys are, guys. An actual miniature version of the Tesla. So I think, God, I can't remember. I think if you tap the middle one, that should have unlocked it.
No, that it wasn't locked.
Wait, oh no, it wasn't unlocked. Okay, hold on.
Double click the roof to unlock the car.
Double click the, okay, Tom's telling us how to do it. We have no idea what we're doing right now, guys. Now.
Wait, do Evie's door at the back.
Oh yeah, this is, this, wow, Evie's away.
<laughs> Straight in.
She knows.
I said she was straight. Look how cozy she looks.
Look at her. And then this is the cool thing. These gull wing doors.
Oh, there we go, there we
There we go.
Yeah.
go. <gasps> And I actually wanted to go for a black interior, but Ali wanted to go for a white one, so I let him have his favorite one.
I think it's like so nice. I think personally it's the nicest spec version of any Tesla you can get at the moment.
I think the white makes it look more futuristic.
Yeah, definitely.
I do think that makes it look better. It's playing music. <laughs>
Yeah, Evie's like, what's going on? So there's a few things that we added that are a little bit extra. You can see the red brake calipers down here. We got the model P100D, which is the performance version. It has ludicrous mode. It's the fastest Tesla for this version. The Model X is like the 4x4 bigger version. There's also different seating layouts you can get as well. So you can get 5-seater, you can get 7-seater with a seat in the middle here. We've got a 6-seater, which actually has like a little bit of a gap in the middle, but we quite liked it, didn't we?
Yeah, and like we could put like Evie's dog bed here, but honestly, she's just gonna be on these the whole time.
Yeah.
And I like it because none of the car is like Leather, it's all like fake leather.
Dzięki wam bardzo za oglądanie tego materiału. Jeśli wam się spodobał, to wpadajcie na mojego streama, zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Link do streama pewnie będziecie mieli w przypiętym komentarzu. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!